Polonia przyjęła gości bardzo entuzjastycznie. Oprócz kwiatów para prezydencka otrzymała obraz, płaskorzeźbę wykonaną w metalu, której wykonawcą jest polonijny artysta Leonard Szczur. Obraz ten przedstawia Ojca Świętego spoglądającego na Bazylikę Świętego Jacka.
Przede wszystkim chciałem podziękować za tak gorące przyjęcie. Mnie się to często nie zdarza. Bardzo, bardzo dziękuję. I sam Po drugie chciałem powiedzieć, że staram się dotrzymywać słowa. Gdy przed rokiem już jako prezydent Rzeczpospolitej byłem po raz pierwszy w Chicago, byłem na Jackowie, w dzielnicy Jackowo, powiedziałem, że nie jest to moja ostatnia wizyta. I nie jest, jestem tutaj dzisiaj po raz drugi. W przyszłym roku, jeżeli nie zdarzy się nic nadzwyczajnego, na pewno będę po raz trzeci. Bo, szanowni Państwo, ja przede wszystkim chciałem całej chicagowskiej Polonii podziękować za jedno, za patriotyzm. Patriotyzm, który nie stoi w sprzeczności w tym, żeby być lojalnym obywatelem Stanów Zjednoczonych, bo nie ma tu żadnej sprzeczności. Za to chciałem wam najserdeczniej podziękować. Czasem jest tak, żeby rozumieć to piękne słowo, trzeba mieszkać poza granicami kraju. Chociaż oczywiście miliony, miliony Polaków mieszkających w Polsce również to rozumie. Bardzo wiele milionów. Ale tutaj widać to bardzo mocno i chcielibyśmy, żeby tak dalej zostało. Tu w Chicago Polacy są obecni od stu pięćdziesięciu lat, pokolenie po pokoleniu, z różnych powodów. Po to, żeby znaleźć pracę, po to, żeby znaleźć miejsce, gdzie panuje wolność, po to, żeby uciec przed prześladowaniami. Wiele pokoleń Polaków się tu znalazło.
Ale dzisiaj Polska jest wolna, dziś Polska się bogaci. Może nie będzie już tak, że tak wielu Polaków co chwilę, co pokolenie albo częściej będzie tutaj przyjeżdżać, żeby zostać na stałe. Myślę, że będzie coraz więcej polskich turystów, ale to nie oznacza, żeby zapominać o polskości. Dobrze będzie się dziać w Polsce, a mam nadzieję, że będzie się dobrze dziać. Będzie się dobrze dziać, bo weszliśmy na drogę rozwoju szybkiego, bo walczy się z różnymi patologicznymi zjawiskami i mam nadzieję, że będziemy mogli dalej walczyć. Także i tego sobie tylko życzę. I życzę sobie, żeby takich imprez jak tutaj, w prestiżowym miejscu, w pięknym mieście Chicago, żeby takich imprez było coraz więcej. Chciałbym bardzo raz jeszcze podziękować panu burmistrzowi Richardowi Daleyowi. To bardzo dobrze, że burmistrz tak potężnego miasta, a wiem, co to znaczy być burmistrzem. Warszawa to mniej więcej dwie trzecie Chicago, jeżeli chodzi o wielkość. Jest przyjazny naszej polskiej społeczności. Jest przyjazny, mam nadzieję, że ta społeczność jest również panu burmistrzowi przyjazna. I oby tak jak najdłużej. Mamy dzisiaj koncert. Koncert, powtarzam, zorganizowany wysiłkiem bardzo wielu, przy wielkiej przychylności władz miasta. Wszystkim tym, którzy brali udział w jego organizacji, chciałem najserdeczniej podziękować. Jak patrzę na tą salę, to muszę powiedzieć, że odczuwam olbrzymią przyjemność. Naprawdę olbrzymią. I na koniec, szanowni drodzy rodacy, a także ci, którzy są na tej sali, a nie są Amerykanami polskiego pochodzenia. Jest jeszcze parę problemów do rozwiązania. Ja zdaję sobie sprawę, że tutaj pewna część Polaków w Chicago żyje w sytuacji trudnej, bez odpowiednich pozwoleń, bez wiz. My ze swojej strony, jako władze Rzeczpospolitej, będziemy robić wszystko, żeby ten problem rozwiązać.
Ja nie twierdzę, że to jest proste. Chciałbym to powiedzieć bardzo jasno. Gdyby to było proste, to przy wysiłkach ostatnich dwóch lat byłoby już rozwiązane, że ten problem może nie jutro, ale pojutrze rozwiązany będzie. Życzę wszystkim dobrej zabawy na koncercie i niczego sobie więcej nie życzę niż to, żeby za rok zobaczyć Chicago w tym samym stanie co dzisiaj. Dziękuję Państwu bardzo. Do grzyby.
Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam. Dziękuję, panie prezydencie.
Szanowni Państwo, ja mnie tu było naprawdę niezmiernie przyjemnie, także w trakcie Pani występu, tylko że jutro jest moje główne wystąpienie, bo kilka już miałem na sesji Organizacji Narodów Zjednoczonych. Dziś, jutro mam kilka bardzo istotnych spo-, spotkań, a poza tym ja przyjechałem niedawno i w tej chwili w Warszawie jest kilka minut po godzinie trzeciej nad ranem.
Podziwiamy pana wytrwałość.
Dziękuję bardzo. Jeszcze raz bardzo dziękuję i zapewniam, że w przyszłym roku może uda się to tak zrobić, żeby to nie było połączone z wizytą w O N Z-cie. Przyjadę do Państwa. Bardzo bym chciał odwiedzić po raz kolejny Jackowo, bardzo bym chciał być w tamtejszym pięknym kościele i na pewno będę, chyba że stanie się coś, czego my ludzie nie potrafimy przewidzieć. Dziękuję bardzo.
Życzymy miłej podróży i wesołego
Ladies and gentlemen, that's it. This is possible.
This is